Hej, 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 tutaj Adasaleks, a to jest Don't Starve i w tym odcinku pokażę wam, jak za pomocą prochu strzelniczego i kilku strzałek można pokonać muchosmoka. Od razu uprzedzam, że to będzie najbardziej spektakularna walka, jaką kiedykolwiek widzieliście. Do muchosmoka najlepiej się nie zbliżać, ponieważ jednym uderzeniem może zabić. Według mnie jest to najlepszy sposób na pokonanie tego giganta, ponieważ ani go nie podpalimy, a bawoły zabije jednym uderzeniem. Dobrym sposobem jest też zabicie go za pomocą starego dzwonka, ale wtedy potrzebujemy czegoś, czym go uśpimy. Tego sposobu możecie użyć na każdym gigancie. Możecie uśpić giganta, rozłożyć proch i podpalić. Należy jednak uważać, bo nie każdy gigant ma taką samą ilość życia. Do jeleniocyklopa potrzebujemy 9 sztuk, a do gęsiołosia i borsuko niedźwiedzia 14 sztuk prochu. Potem wystarczy ich tylko dobić dmuchawką. Widzicie, jak szybko zginął? Możemy już spokojnie podejść i zebrać mięso i łuskę. Jeżeli Wes sobie poradził z tym gigantem, to każda postać sobie z nim poradzi. Z łuski można zrobić ognioodporną skrzynię oraz ognioodporną zbroję, która także absorbuje 90% obrażeń i podpala przeciwników, którzy zaatakują postać. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że po tym odcinku będziecie umieli pokonać muchosmoka. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!